W dzisiejszym filmie zajmiemy się podłączeniem wszystkich komponentów do elektroniki drukarki. Zapraszam na film. Rozpoczynamy od połączenia silnika ekstrudera, który znajduje się tutaj, z elektroniką drukarki trzy D. Potem zajmiemy się połączeniem silników osi Z do płytki, następnie osi X oraz Y.
Na początku przygotowałem około siedemdziesiąt centymetrów kabla czterożyłowego z zestawu. Jak widzicie, kabel jest ekranowany, dzięki czemu silniki będą mogły pracować bez zakłóceń.
Teraz zajmiemy się sprawdzeniem silnika krokowego. Musimy zidentyfikować, które przewody, które wyjścia naszego silnika odpowiadają za konkretną cewkę.
W tym celu należy zmierzyć rezystancję między pinami. Moje silniki krokowe posiadają sześć wyprowadzeń, co oznacza, że na jedną cewkę przypadają trzy wyprowadzenia. Multimetrem sprawdzam rezystancję pomiędzy pierwszym pinem a resztą wyprowadzeń. Znajduję dwa pozostałe piny, dla których notuję opór w stosunku do pierwszego pinu. Para pinów, dla których otrzymałem większą rezystancję, to pełne uzwojenie, które podłączę do elektroniki. Analogiczne czynności wykonuję dla drugiej cewki. A w ten sposób połączę wyprowadzenia silnika z odpowiednimi pinami elektroniki. Kolory kabli są w tym przykładzie przypadkowe.
Jak już rozpoznaliśmy wyjścia cewek, to teraz przyszedł czas na lutowanie kabli do zacisków. Będziemy używać oto takich zacisków, które tutaj widzicie. I będziemy je najpierw lutować do kabli i potem będziemy zaciskać bezpośrednio na osłonkach kabli.
Po ocynowaniu końcówek kabli naniosłem cynę do środka zacisku, a następnie zlutowałem z kablem. Teraz wystarczy zacisnąć płatki konektora na izolacji przewodu i operację powtórzyć dla każdej z końcówek.
Jak widzicie, tutaj kable są już przygotowane, zaciski zostały przygotowane, przylutowane i zaciśnięte na kablach. A teraz my zrobimy troszeczkę uporządkowania i kabel termistora oraz bloku grzejnego wraz z kablem do silników umieścimy tutaj w takiej osłonce. Jak widzicie, udało mi się już tutaj założyć osłonę na kable. I teraz, mając na uwadze właśnie te wcześniejsze moje zapiski, sprawdzenie tych cewek, ja teraz sobie założę tutaj tą listwę na kable do silnika ekstrudera. To jest taka mała listewka, która wejdzie zaraz nam w to miejsce. Tutaj będziemy ją umieszczać.
Tylko oczywiście musimy wcześniej te nasze zaciski wprowadzić do tej listwy. Teraz my zajmiemy się z kolei połączeniem silników do elektroniki. Z racji takiej, że silniki osi Z, czyli ten i ten silnik, e, działają szeregowo, będziemy musieli odpowiednio je połączyć.
Ok, najłatwiej będzie to pokazać na prostym schemacie. Pin elektroniki dla osi Z o oznaczeniu jeden A połączyłem z wyprowadzeniem A jeden cewki pierwszej silnika pierwszego. Następnie wyprowadzenie C jeden połączyłem szeregowo z pinem A jeden silnika drugiego. Na końcu wyprowadzenie C jeden połączyłem z pinem jeden B na elektronice. Analogiczne operacje wykonałem dla drugiego zestawu cewek. O identyfikacji wyprowadzeń cewek powiedziałem wcześniej w momencie podłączania silnika ekstrudera. Podobnie jak wcześniej przygotowałem kable ze złączami i wpiąłem je w odpowiedniej kolejności w listwy, a następnie w gniazda silników krokowych. Teraz pozostało już tylko wpiąć kable w piny elektroniki odpowiadające silnikom poszczególnych osi oraz silnikowi ekstrudera. Zrobiłem to zgodnie z dokumentacją od firmy Jelwek. W kolejnym kroku podłączyłem termistory stołu oraz głowicy. Jak widzicie, dolutowałem konektory i zabezpieczyłem je wężykami termokurczliwymi. Przewody grzałki podłączyłem pod wyjścia dla głowicy zero. A później przewody stołu grzewczego wpiąłem w odpowiednie gniazdo, które znajduje się w tym miejscu.
Dobra, teraz zajmiemy się zasilaczem i musimy przygotować połączenie zasilacza, prawda, z siecią. Do tego będziemy oczywiście modyfikować zwykły taki kabel komputerowy z, taką, z takim wtykiem. I jak będziemy, jak będziemy łączyć? Zauważcie, że kabel ma oczywiście złącze L, N i oczywiście uziemienie w tym miejscu, tak? My mamy takie same złącza tutaj na naszym zasilaczu. Tutaj mamy L, N i oczywiście w tym miejscu mamy uziemienie, tak? Te trzy złącza to są V plusy, natomiast te trzy to V minus, które będziemy bezpośrednio łączyć do elektroniki. My musimy przygotować kabel i w tym celu będziemy odcinać tą wtyczkę i odpowiednie kable będziemy łączyć tutaj do tych złącz trzech, czyli L, N i uziemienie. Ok, izolacja została ściągnięta i teraz upewniłem się, że brązowy kabel to jest L, niebieski to N i oczywiście ten zielono-żółty to jest uziemienie. Dobrze, kable udało mi się już dobrze połączyć. Oczywiście brązowy do złącza L, niebieski do N i żółto-zielony do, do uziemienia. Musicie to sprawdzić i polecam Wam sprawdzenie właśnie tych wszystkich kabli, czy odpowiadają właśnie za odpowiednie wyjścia. E, możecie to właśnie sprawdzać sobie z wtyczką jeszcze dla pewności, ponieważ ta wtyczka ma też odpowiednie oznaczenia L, N i uziemienie. Także możecie tutaj sobie za pomocą multimetru sprawdzić, czy aby na pewno brązowy to jest L. No dobrze, teraz jak już mamy zrobione, zrobiony kabel do zasilacza, musimy podłączyć naszą płytkę pod zasilanie. Tak? Będziemy do tego potrzebować dwóch kabli dwużyłowych, czyli musimy podłączyć tutaj dwa V plus, to, to będą te dwa wtyki, i V minus, czyli ten i ten. Brązowy do plusa i zrobimy niebieski do minusa. Kable mamy już połączone, teraz będziemy podłączać się do płytki. Będziemy teraz kable z zasilacza podłączać tutaj bezpośrednio do tych wtyków. Plus, minus, plus i minus. I teraz co? Kabel brązowy to plus, kabel niebieski minus i teraz tak samo będziemy łączyć właśnie w parach te kable. Przygotowujemy teraz krańcówki naszej drukarki trzy D, które będą ograniczać ruch w każdej z osi, tak aby nie uszkodzić naszej drukarki trzy D. Lutujemy teraz do nóżek N C i C O M, także tutaj trzeba mieć to na uwadze, żeby się nie pomylić. Są to nóżki skrajne. Pierwsza oś X oczywiście będziemy montować tutaj w ten sposób naszą krańcówkę. Tak, potem dla osi Z zamontujemy ją w tym miejscu. No i ostatnia krańcówka będzie umieszczona tutaj na tej prowadnicy, tak aby stół zatrzymał się w odpowiednim momencie i żeby nie dojechał do końca i żeby nie uszkodzić silnika. Kable krańcówek natomiast połączymy z odpowiednimi pinami na naszej rumbie.
I oczywiście zgodnie z instrukcją to wszystko tutaj zostanie podpięte. Udało nam się połączyć już wszystko z naszą elektroniką. Teraz zasilacz drukarki możemy podłączyć do sieci, a całą drukarkę do komputera i zacząć kalibrację. To będzie w następnym odcinku.